Cześć, z tej strony Marcin. Wpadłem na pomysł, że wypadałoby potrenować wreszcie spawanie w pozycji trzy F bądź trzy G, czyli to jest generalnie pozycja pionowa. Więc zabrałem się za montowanie, że tak powiem, filetu, czyli spoiny pachwinowej, a przy okazji mm, jest szansa poćwiczyć spawanie tigiem. Dzisiaj będziemy spawać tak zwaną szczelinę zewnętrzną, znaczy spoina zewnętrzna, czyli z angielska outside corner joint. Metoda sto czterdzieści jeden, czyli T I G. Najpierw sobie sczepimy materiał, potem położymy ścieg. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Uruchamiamy maszynerię. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie problemów z mocą. Gaz już mi się co prawda kończy, mam dużą butlę, ale gaz już widzę, że się kończy powoli. Dzisiaj spawanie jest ryzykowne, bo mamy spory wiatr, więc jest ryzyko, że mi będzie zwiewać argon spod, e, spod elektrody, ale może się uda. Ok, mała przerwa. Ok, wracamy ponownie. No to cóż, yy, oczyściłem, tylko powinienem oczyścić, że tak powiem, materiału trochę więcej. Już oczyściłem tylko tutaj. Nie kładziemy, że tak powiem, dzisiaj żadnych spawów jakościowych, więc to nie jest konieczne. Chodzi tylko o trenowanie samej techniki, ale oczywiście trzeba mieć zawsze świadomość, że w przypadku metody sto trzydzieści pięć, sto trzydzieści sześć i sto czterdzieści jeden ten, ten materiał musi być bardzo dobrze oczyszczony. Jako że dzisiaj spawamy tigiem, niekoniecznie musiałem się ubierać w ten cały e, tig, tig D C. Nie musiałem się ubierać. E, wystarczyło, że tak powiem, założyć przyłbicę i rękawice, ale spróbujemy prądu osiemdziesiąt amperów. Powinien być wystarczający. Ostatnio z takim prądem spawałem elektrodą, było wystarczające. Materiał trzy dwa filler, czyli bardzo gruby i generalnie bardzo gruba elektroda także.
Hmm. Zobaczmy. Zobaczmy, jak pójdzie przy, przy szczepianiu elementów. Jeżeli będą jakieś problemy, czy coś w tym rodzaju, to zwiększymy amperaż. Maska na dziesięć, może nawet na dziesięć i pół, bo jednak łuk Tiga jest bardzo jasny. Wczoraj, mam nadzieję, że nie będę miał problemów z siecią. Wczoraj już dwa razy wybiłem korki przy spawaniu M M A, więc ok. Próbujemy. Najpierw spróbujemy wystartować łuk. Tak jest, łuk. Pierwszy, pierwszy szczep wykonany. O! Załatwiłem sobie wolfram. Na szczęście nie, nie dramatycznie. Ale tutaj już spróbujemy zrobić coś innego. Powiem Wam tak, osiemdziesiąt amperów to jest dość mało. Podkręcę do dziewięćdziesięciu. I ok, możemy już sobie podpiąć, zdjąć z kątowników. Pokazywałem kiedyś, jak to łatwo się montuje. Teraz już możemy zdjąć z kątowników na płytę. Widzę też, że pogoda hmm, chyba się zmienia, więc długo nie pospawam. Ok, pamiętajcie, <laughs> nie wystartujcie łuku czasem na e, filerze, bo was porazi prąd startu. Ok, dziewięćdziesiąt amperów. Mam wrażenie, że to jest wciąż mało. Ok, materiał już się rozgrzał.
Jest trochę szczeliny, więc widać, że tak powiem, przetop na drugą stronę, czyli jest dobrze. Pokażę Wam, jak to wygląda. Oczywiście nie sugerujcie się wszystkimi przebarwieniami i tym podobnymi rzeczami, bo to jest wynika z brudnego materiału. Ok, wygląda to jakoś. Z tyłu nie przetapiam się do końca. Ym, robiąc taką spoinę yy, zewnętrzną, outside corner, powinny, powinno być widać delikatne przetopienie na drugą stronę. To jest, to, co jest tutaj, jest troszeczkę za mało. To, co widać tutaj, jest troszeczkę za mało, ale no, wiecie co, chyba spróbuję zwiększyć prąd do stu amperów, bo ten filer jest jednak gruby. Ten filer jest jednak gruby. Słaby kontakt. Ok, jeziorko już się rozpłynęło. Staram się stapiać brzegi. Łuk prowadzić mniej więcej na środku spoiny. Biorąc pod uwagę, że troszeczkę jest... O, teraz spoina wygląda właściwie. Jest troszeczkę wypukła. Są stopione brzegi. Ciekawe, czy jest przetop. Nie ma przetopu, ale wydaje mi się, że w przytypowych zastosowaniach, czyli przydomowych, bo tylko o takich tutaj mówimy, taki spaw będzie wystarczający. Muszę opracować, że tak powiem, sposób podawania spoiwa do jeziorka. Generalnie mógłbym jeszcze zwiększyć ten prąd, bo ten filer jest jednak bardzo gruby. I w momencie, kiedy podaję Podaję go do jeziorka. Jeziorko zastyga dość mocno. Nie chcę zwiększać prądu, gdyż będę wtedy stapiał za bardzo brzegi. Wiatr na szczęście ucichł. Tak, ten filer jest za gruby do tej spoiny. Ogólnie jest fajnie, bo nie trzeba szybko go podawać, ale jak w momencie, gdy o, zawiało, popsuło mi spoinkę. Ale nie jest zła. Nie przetapiamy się na zewnątrz wciąż, ale mi się wydaje, że to jest normalne, że nie da się przebić. Elektrodą też mi się to nie udawało, ale mamy ładne stopienie brzegów, więc znowu zawiał wiatr. Mi się zdaje, że nic z tego dzisiaj nie będzie. Wykonam tą spoinę, a resztę zrobimy sobie inną metodą. Znowu, że tak powiem, utkwiłem z filerem. No, mam piękną porowatość. Czuję znowu wiatr.
Ok, zakończyliśmy jedną spoinę. Zaraz Wam pokażę. Niestety muszę wziąć szczypce, bo materiał jest bardzo gorący. Wygląda to tak. No, łap się ostrości. Muszę zdjąć rękawiczkę. Przez rękawiczkę nie działa. Wygląda to tak. Tutaj jak widać jest porowatość jedna, wcześniej jest druga, ale ogólnie jako że z tigiem, że tak powiem, zbyt wiele nie spawam. W zasadzie się to jestem mega początkujący. To wydaje mi się, że spoina wyszła całkiem fajna. Na początku troszeczkę zbyt mało filera, za zimny materiał. Tutaj już na, pod koniec było całkiem fajnie. Także ogólnie e, metodą T I G spawa się bardzo fajnie. Taki, taką spoinę. Oczywiście w tej pozycji, czyli jeden, jeden F, czyli podolna pozycja, podolna. E, nic już więcej powiedzieć. Generalnie pozycja podolna, czyli jeden F, jeden G, to są bardzo łatwe pozycje spawania, bo, że tak powiem, grawitacja pracuje za Was. No to cóż, e, ja spróbuję zespawać jeszcze jeden element. Niestety wiatr wieje i chyba, chyba nic z tego nie będzie, jeżeli chodzi o tiga. Hmm, mam pomysł. Tak się jeszcze przyglądam, ale tak, znaczy wiem, że widzę, że materiał jest wewnątrz podgrza-, przegrzany, ale nie jest stopiony, więc nie mamy penetracji przez, że tak powiem, korzeń, czy też grań, ale mi się zdaje, że jakby próbować zaginać tę, ten, spa, ten ściek, to by, pomimo że to jest porowatość, to by to wytrzymało. Tak jakbyśmy to chcieli. Tyle, ile byśmy chcieli. No widać na tym, na, ściegu, że prowadziłem, znaczy dodawałem spoiwo nierówno, czyli w sensie raz szybciej, raz wolniej. Także prowadzenie uchwytu widać nierównomierne, ale udało się zespawać, udało się, mi się zdaje, położyć fajną, fajny ścieg. I chyba to tyle. Także ten ścieg udaje, uznaję za udany, pomimo że ma porowatość. Cóż, zawiał wiatr. Generalnie metodą T I G, generalnie metodą T I G nie spawa się na zewnątrz, gdyż jakikolwiek powiew wiatru powoduje utratę osłony gazowej. Tutaj, że tak powiem, no, w warunkach domowych jestem, nie chcę wchodzić do wnętrza garażu, by czegoś, że tak powiem, nie podpalić, chociaż w przypadku T I G-a spokojnie mógłbym spawać w środku. I pewnie tak będzie, jeżeli nadejdą bardzo zimne dni. No cóż, to tyle. Trzymajcie się, cześć. Witam ponownie. Przed chwilą robiliśmy spoinę zewnętrzną, narożną zewnętrzną metodą sto czterdzieści jeden z użyciem filera trzy i dwie dziesiąte. Trochę za gruby filer. Mam jeszcze jeden element do zmontowania, więc wziąłem filer jeden sześć. Będzie on troszeczkę za cienki, ale zobaczymy. Może nie będzie tak źle. Jeszcze tylko rękawice. Rękawice. Montujemy płytki. Generalnie dzisiaj pogoda nie sprzyja. Raz idzie na deszcz, więc z dłuższego spawania dzisiaj nici. Dwa, e, troszeczkę wieje. Zarówno, znaczy o ile metoda sto trzydzieści sześć sobie poradziła, bo też zrobiłem krótki filmik o niej. Tak, T I G już ma z tym problemy, gdyż mi zwiewa osłonę. Gaz mi się kończy, bym musiał przebić, przerzucić się na dużą butlę. Ale mam nadzieję, że uda mi się zakończyć tą butlę dzisiaj. Nie wiem, czy to słyszycie na filmie, ale wiatr się wzmaga. Zastanawiam się, co robić. Zaryzykuję.
Prąd sto amperów. Wydawało mi się to wystarczającym prądem podczas ostatniego spawania. Notabene to jest dość ciekawe, że na tak grubą spoinę musimy tak dużym prądem spawać. Czy fakt, no materiał czwórka, no. Zobaczymy. Spróbuję najpierw zmo- Aha, masa. Spróbuję najpierw zmontować próbkę, a potem a potem będziemy spawać. Zobaczymy. Najpierw stabilizujemy jeziorko, potem dodajemy filler. Widzę, że materiał jest zimny, bo nawet przy stu amperach te płyty się za bardzo nie nadtapiają. No, okej, jest jeziorko. Podajemy filler. Generalnie, mm, no i spadło. Generalnie nie dbam szczególnie dzisiaj, dzisiaj podkreślam, nie dbam szczególnie o czystość materiału, gdyż to jest materiał do ćwiczeń. Niemniej jednak musimy zawsze pamiętać o tym, że dla metody, wszystkie metody, które używają gazów osłonowych, w zasadzie muszą mieć czysty, czysty materiał. Nie spawamy na rdzy, nie spawamy na tym czymś. Z, z angielska mówię na to mill scale, ale nie spawam też po tym, bo generalnie wtedy cała dobroć tiga i generalnie metod z gazem osłonowym, czyli metody sto trzydzieści pięć, sto trzydzieści sześć i sto czterdzieści jeden, generalnie no, idą psu na budę, że tak powiem. Ok, próbujemy jechać. Filler jeden sześć, prąd sto amperów. Zwiewa mi osłonę.
Idzie trochę gorzej niż poprzednia spoina. Spróbuję jakoś podawać inaczej ten, ten filer. E, spoiwo generalnie e, zużywa się szybciej, tak? Bo, no bo jest jeden sześć zamiast trzy dwa, ale przynajmniej nie, nie ochładza mi to jeziorka bardzo. No zobaczymy, no trzeba się uczyć. Stosuję troszeczkę inną technikę. Nie wyciągam tego filera z jeziorka, tylko po prostu cały czas podaję go do jeziorka. A! No jednak trzeba po prostu sobie wziąć do domu taki jeden drucik i ćwiczyć podawanie drutu. Widzę brudy pływające po jeziorku. Widzę też słaby generalnie przetop graniowy. Tam materiał się nie nadtapia, stapiam brzegi. Przydałoby się, przydałby się pedał uruchomiony. Chyba mi się gaz kończy. Łapię, łapię porowatość. Nie wygląda to zbyt dobrze.
Generalnie są jakieś syfy, nie wiem skąd ta porowatość, się zastanawiam, bo jest w pewnych punktach jest, miejscach jest masakryczna. Um, hmm. No mamy wiatr, tak? Ale nie myślałem, że to aż... Może, może filer jest brudny, czy coś w tym rodzaju. Znowu złapałem porowatość. Znaczy, no tak, nie doczyściłem materiału, to może być jeden z powodów. No, tym razem wyszło to słabo. Naprawdę słabo. Nie jestem zadowolony. Ale powiem wam pokażę. W zasadzie prąd spawania mógłby być jeszcze większy. Prąd spawania mógłby być jeszcze większy niż te sto, sto amperów. Zobaczcie. Zobaczcie na tą potworną porowatość. Tutaj jeszcze, że tak powiem, jak cię mogę. Pod koniec też troszeczkę sobie odpuściłem już. Zbyt szybko poszedłem. I wyszło jak wyszło. No w pewnych punktach przynajmniej już się zacząłem przytepiać na drugą stronę, ale generalnie nie, nie, nie to, nie taki spoiny oczekiwałem. Huh. Cóż, może jakbym dał większy przepływ gazu osłonowego, to byłoby lepiej.
Czy mamy jeszcze gaz? Nie no, gaz jeszcze jest, co prawda są jego ostatki, ale to raczej dzisiaj był problem, że tak powiem, złożony. Nie tylko gaz, nie tylko wiatr, ale i słabo oczyszczony materiał. Także pamiętajcie, że jak spawacie metodą sto czterdzieści jeden, materiał musicie mieć idealnie czysty. I cóż, i tyle. Do zobaczenia w następnych odcinkach.